Tam to pogadać, tam rozmawiać,
O, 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 o. Coś się szykują do ataku. Nie jestem apetyczny. Zostawić mnie! Już! Aaaa! Uff. Uff.
no i
Normalnie poczułem się jak królik uciekający przed Bearem Gryllsem.
no, i jest na przykład tam
A jak to są oczy Beara Gryllsa?
to boli mnie, no bo oni się zający, nie mają
W końcu on obserwuje świat zwierząt.
no, nie że coś tam mają, że operację też miała taką celować. Ona
Zmienię sobie broń na podstawową, gdyż ona jest w sumie najlepsza na takie mniejsze stwory.
A gdzie ona chodzi do gdzie ona
Trzeba się tutaj jak najniżej. No.
A to taka jest fajna, miła, bo ona trochę miała tutaj zdarzało się ten wiesz, ona się tak bawi, i tak się wiesz, i bawi się, mi się wydaje, ona chyba tam ma taki
Lepsze oczy niż pszczoły i komary. Dziwne miejsce.
a tam taki, że ja sobie go spotkam, to on będzie a ta babina miała miała
Albo się zgubiłem. Czekajcie. Coś tu musi być.
kierowanie
Tu nie można tego tak zostawić. O, teleport. No.
ale pomogli go i pojechali tyle, bo nic nie nie
Padłem po uszy. Sugar Rush. Dobra, nie zmarnujmy tej okazji. Dobra, a co tu trzeba zrobić?
Wieczorem
Może to chodzi o te kulki.
tam strasznie dużo osób przychodzi, nie ma takiej, nawet tam nie ma takiego
What? No to fajnie. Czekajcie, co trzeba zrobić z tym czymś? Może zignoruję to i... Nie, nie da się wskoczyć do kanału.
Nie ma się co martwić, ja jestem bardzo dobrej.
4 gwiazdki.
No, jest taka fajnie, wiesz.
Coś trzeba zrobić innego z gwiazdki. O, te kuleczki.
Martwi się,
Te kulki to jakieś samo przyciągające są.
no to będzie
Można powiedzieć, że te oczy przyciągają.
Tak samo miałam wiesz, tak
Pewnie zaraz mi jakiś fajfus wyskoczy,
ale powiem ci, że ja
którego nazwę bossem.
po prostu jestem nastawiona, że ona mi pomaga i faktycznie, bo jak idziesz, mieszkam Nie da. No ale
Na bossa to jeszcze chyba za wcześnie. O, jaki klimacik. Jaki oczojebny.
jak powiem,
Zobaczcie, mamy nowe stwory.
chwilą, bo ja myślę, że
Żółwie w hełmach spartańskich. Znaczy rzymskich, przepraszam. Nie bijcie. Nie wrzucajcie mnie do takiej wielkiej otchłani z krzykiem This is Sparta. Że tak nagle zmienił się nam klimat. Nawet nie wiem, co to jest. Latające pukawki? Nie wiem, ale to jest nieważne. Ach, podobają się utwory w tej grze.
Wiesz co,
Oni pewnie tu są od zamiatania. Spójrzcie na te szczotki na głowie.
nie wszyscy widzi, ale
A, co ja widzę? Tajne szufladki.
mnie to nie bolało.
Może jakiś Dracula się znajdzie? No, uwaga ludzie, uwaga. Uff, udało się.
Chyba bym to wzięła, bo to na półkę i na to
Ptaszek tam jest. Niszczymy. Jaki ładny.
Półkę czasu to liczy. Przede mną jeszcze nie raczej jeszcze było dobrze. W głowie do tego losu, nie? To dobrze, dobrze, a
No dobra, tylko teraz jak tam wejść? Cholera. O, tutaj coś tu. Nie. No i kolejny dylemat xardimanowski.
ja bym nie robię to. To nie jest tam w domu zawsze to. Zawsze to pomaga, to
Zejdę niżej. Może coś tam będzie. O, tam coś jest.
robi tylko nie, no bo robi to.
No i mamy wejście. Nażremy się ciasta i będzie dobrze. Marchewka nam się nie przyda, gdyż mamy full życia. Kurde, a ja to głupi niszczyłem, jak to jest amunicja. Jaka niezła. Kurde, Star Warsy normalnie. Ale jestem głupi normalnie. Jaki fajny efekt.
Bo ostatnio Nie kupisz ekologicznie, a kupisz, tylko ja tam też no, bo nie marchew w ogóle.
Dobra, lecimy. Dziwnie to wygląda.
5 zł chyba kosztuje.
Takie 3D w 2D.
Tak, tak. Ja to tutaj w Lidlu albo wiesz, w Tesco próbuję kupować takie oworki, wyrwają, jeden ma drogi jabłka tego,
I kill you. Przeszłem przez to, uderzyło mnie, ale nie straciłem życia.
ja już wiem, że na to tak
A w nagrodę jeszcze dostałem marchewkę.
nie trafi, bo chyba by buraki zmarnował.
Hej, za tobą.
Takie dwa małe buraki, zrobię dużo soku, to
Pozdrów mamę. Dobra, nie idę nigdzie.
nie stawiam do
Biorę tą świetną amunicję. Auć.
szczerze, bo to, no i na przykład bym sobie coś jeść, nie? Bo czasami to się, wiesz, nie tego. Jak lubię mieć na przykład sobie taką bułę, to wiesz, marchewkę z jabłkiem i bananem też mogę zrobić. To nie powiedziane, że samo wiesz, no, no, to myślałam, że owoce sobie sam tego, bo owoce oczywiście też jest dobre. Owoce warzywa to jest
Hmm? Tam była amunicja.
No.
Tej świetnej, switaśnej broni. This is madness. Madness, this is Sparta.
No,
No.
soku, ja tak sobie
Jazz, po prostu jesteś moim idolem.
albo spódnicy. Ja jeszcze marchewkę
Moja świnka morska może ci zazdrościć. Bo ona umie tylko kung fu, a ty jesteś tajnym agentem.
no, no, nie ma problemu.
Auć!
Pa, pa.
¿Qué pasa? Mam nadzieję, że nie było nic słychać z zewnątrz. A nawet jeśli, to skoncentrujcie się na grze. Domyślam się, że ten boss może być fajny. Let's go! Tutaj też widzę klimat. O, Kacper. No nie, kolejny latający dziwoląg. Jeszcze dwa strzały na niego trzeba. O nie, tego jest więcej.
To będzie długi lec. Dziwi mnie jedno. Skoro wszędzie można dostać taką broń, to czemu oni jej przy sobie nie mają? Niektórzy to nie mają nawet rąk.